Witam serdecznie. Jest niedziela. No co? Niedzielna filozofia Ponowoczesnego Sokratesa. No co, zmiana się skończyła. Po 8 poszedłem spać. Pospałem. Dobrze się czuję. Bym pobiegał, ale zaraz od 15 dopiero etos otwarty. Taka siłownia na Szeligowskiego w Lublinie. I co? Miałem mówić o DRD4, gen dopaminowy, ale o negatywny. Łatwiej się uzależniasz przez tą chorobę, bo to jest gen, to jest choroba tak naprawdę. Jesteś podatny na łatwiej zachorujesz na inne choroby i nie musisz mieć układ odpornościowy chory. To jest defekt dopaminy. Też można nie spać. Kiedyś, kiedyś, kiedyś Pietrowice. Koło Nałęczowa. Z 12-15 lat temu, no prawie 15, z 13. 72 godziny spania. Fajnie było, ognisko na 7 metrów, nie? Nie ja robiłem. Kolegi dziadzia. Naprawdę bardzo fajna impreza. Ze studenta Uniwersytetu Medycznego. Profesora jeszcze wtedy nie znałem. No. Wigilia była fajna. Później after party, tylko jak można w 7 osób pojechać samochodem, nie? Dom Kultury. Fajna impreza. Dopamina? Nie zawsze. Neuroprzekaźnik, tak samo jak serotonina i noradrenalina jest fajna. Słuchajcie, kiedyś jak było Uga Buga, to było niebezpiecznie, mógł cię za ktoś zabić z jaskini czy coś takiego, więc stres, kortyzol, hormon mógł być produkowany. Ale teraz wychodzisz z klatki, z bloku, do samochodu, na piechotę do sklepu, do Żabki, do Stokrotki, Carrefoura, Lidla, Biedronki czy Rossmanna. Bardzo lubię Rossmanna. Po co? Nieświadomie produkcja kortyzolu. Nie trzeba trenować, żeby mieć czystszy umysł, myślenie pozytywne czy coś takiego. Ale coś się dotleniać. Nitrox, teraz powiem dokładnie książkę Życie Boskie po Nitroxie. Boski to Poniatowski, ale to kiedyś to mówiłem na filmiku, którymś z kolei. Zapraszam do obejrzenia. A nitrox są trzy rodzaje nitroxu w nurkowaniu. Głębiej możesz wejść, masz więcej tlenu, a nie azotu niż w tlenie. Hiper coś tam, nie pamiętam, są trzy. Ale nitrox to po prostu dotlenienie mózgu, jesteś bardziej kreatywny. To już wam mówiłem, że jak pisałem książkę pierwszą właśnie Życie Boskie po Nitroxie, czy jakiś artykuł, czy coś obojętnie, coś do doktora, to co 30 minut wstań, poskacz 30 sekund, 20 z muzyką. No ja już nie muszę muzyki, bo już tańczę bez muzyki, nawet jak jest cisza. Testujemy AirPodsy, nie? W innym pomieszczeniu. Poszedłem do kolegi na herbatę. Zaraz do domu. Córeczka na spacerze.
Jak wam idzie niedziela? Co dzisiaj robicie? Słuchajcie, po 5 szedłem w rondzie Kamińskiego. Mój wujek prowadził ten orszak w 2000 roku na Tepsie w Lublinie. Koło Tepsu w Lublinie. Traktor. Chodnik nawet odśnieżony. Nie widziałem tego, ale jest tak odśnieżony. Bo co? Bo w niedzielę trzeba dojść do kościoła. I pięć grzechów głównych. Trzymajcie się ciepło i co najważniejsze, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć.